Widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie sekrety, które znam w Brookhaven. Oczywiście najmocniejsze, które znam. Nie słabe, słabych nie pokażę. Dobra, pierwszy sekret to jest taki, że idziemy tutaj, gdzie jest tak. No kolejka, klikamy w ten napis tutaj. Potem idziemy tutaj, bum, bum i bum, jesteśmy tutaj. No, taki fajny sekrecik, możemy się znaleźć pod fontanną, fajny nachowanego. Ja tutaj raz zrobiłem takiego buga, że tak wyszłem i pływałem. No, ale i najlepsze jest to, że inni, nie, inni osoby widzą mnie, bo już sprawdzałem to z kolegą. I to jest najlepsze. No bo no jakby mnie nie widzieli, no to no, słabo trochę. A my idziemy po drugi sekret. Dobra. Żeby mieć drugi sekret, musimy pojechać o tutaj. I żeby wyjść, no, no po prostu idziemy z tego budynku. Dobra. Tutaj to trochę osób wie. Tutaj jest taki przycisk. A, nie kliknąłem. Bo jest właśnie ciężko kliknąć. To jest wada tego. Widzieliście? Ja idealnie w to klikam czasami, a to mi się nie robi. Ale to trzeba mieć precyzję do klikania. Mam. Kliknąłem idealnie. Jest. Wchodzimy tutaj, idziemy tutaj. Dobra, ale tu jest... No i taki po prostu sobie pokoik. Możecie to włączyć. Tu się produkuje kasa. Jak ja tu weszłam, nie wiem. Yy, jakiegoś laga mam. Pomocy. Mam laga, nie mogę, nie mogę się ruszyć. A, jak ja się tu weszłem? Po prostu tutaj. Kliknąłem. No, chyba coś się popsuło. Coś się popsuło. Dobra. Ale... No dobra. Idziemy stąd. No tak, trzeba tutaj kliknąć. Ale dobra.
Trzeci sekret znajduje się na plaży. A więc pojedziemy sobie na plażę. Oczywiście ja nie będę pokazywał tylko sekrety, których każdy wie. Których trochę ludzi wie. Będę pokazywał też. Nie wiem, czy wiecie, ale tu jest kopalnia. Musimy do niej pójść. A nie pamiętam dobrze, gdzie ona jest. Wiem, że gdzieś tu jest. To tyle powiem. O tutaj. Dobra. Tutaj jest takie coś. No to dużo ludzi widziało. Ale niektórzy nie wiedzieli o tym, że tu jest jeszcze większa, prawdziwa kopalnia. Tylko musimy stąd wyjść. I tutaj gdzieś ona się znajdowała. Gdzieś tutaj pamiętam, jak tą łódką wpływali i tu było mieli kowal, kopalnię. Znaczy. Ale zepsuli nam ten sekret, bo chyba nam usunęli, ale mamy jeszcze lepszy sekret teraz. Teraz wymyśliłem bardzo dobry sekret. Pójdziemy sobie tutaj, gdzie jest ta łódka. Wejdziemy sobie na nią. W ogóle to jest mój drugi film z Robloxa dopiero. Ale jak widzicie, będę nagrywał z Robloxa. I tutaj możecie tak wpaść. Jak wiecie, nie wiem czy ja tu jestem totalnie. Nikt mnie nie widzi. No po prostu. Yy, chyba wyłączyłam Robloxa. Yy, tak, wyłączam Robloxa. No, no ale no to by było na tyle w tym filmie. To by było na tyle w tym filmie, bo mi wyszło, a więc pa.